Film powstał przy współpracy kanału T V P Historia, Telewizji Wrocław i Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu. Jeden telefon. Tylko jeden telefon może zmienić Twój plan dnia, tygodnia, miesiąca, a nawet kilku. Zostałem zaproszony do udziału w bardzo ciekawym projekcie. Będzie to film realizowany dla telewizji opowiadający o historii Karkonoszy. Hmm. Seria trudnych ilustracji pokazujących realistyczne i bardzo złożone wielopostaciowe sceny, przy których muszę zachować zgodność z historycznymi realiami? Wchodzę w to. Ale co z wszystkimi wcześniejszymi planami? Taki projekt składa się z ogromnej ilości rzeczy do zrealizowania. Mamy już scenariusz. Teraz trzeba będzie nakręcić zdjęcia, na które będą składać się epickie ujęcia gór z drona, wywiady ze specjalistami. Dodatkowo trzeba zebrać historyczne ryciny i obrazy oraz stworzyć animowane ilustracje, które przedstawiają konkretne sceny z życia ówczesnych ludzi. I tu zaczyna się moja rola. Muszę zrobić dziewięć takich animacji. Każda będzie przedstawiała inny czas. Niektóre będą składały się z jednego ujęcia, inne zaś z kilku. Cała praca nie będzie polegała tylko na rysowaniu. Składa się z kilku etapów. Każdy z nich musi przejść weryfikację. Będzie to wyglądało w następujący sposób. Najpierw muszę stworzyć szkic, który będzie zgodny ze scenariuszem. Będzie on zawierał całą kompozycję. Następnie to wszystko muszę ułożyć w prosty storyboard, czyli planszę pokazującą poszczególne klatki animacji. Tutaj opisuję, co będzie w zbliżeniu, w którą stronę będzie skierowana kamera i jak będzie wyglądał jej cały ruch. To wysyłam do reżysera. Jeśli mu się to spodoba, dostaję informację zwrotną. I teraz zaczyna się trudna partia. Cała moja kompozycja będzie musiała zostać dostosowana do historycznych realiów. Dlatego to, co narysuję, zostanie przekazane do analizy naukowej. Tym zajmie się doktor Beata Lejman z Muzeum Narodowego we Wrocławiu. Dopiero jej weryfikacja i akceptacja pozwoli mi przejść do następnego etapu pracy, którym jest wykończenie ilustracji. Jednak nie będzie to koniec pracy, bo tutaj będzie jeszcze animacja. Sam proces jest długi i będzie polegał na wymianie informacji między nami, dlatego pokażę tylko jedną z animacji. Będzie to jedno z bardziej skomplikowanych ujęć, czyli sceny z życia Walonów, którzy osiedlili się w Karkonoszach w epoce średniowiecza. Zerknijmy zatem do scenariusza i opisu samej sceny. Widzimy, że mamy do zrobienia cztery ujęcia. Na pierwszym planie ma być scena płukania złota. Drugie to wizerunek kopalni i pracujących tam ludzi. Trzecie ujęcie przedstawia polową hutę szkła, a czwarte to będzie ogólny plan gór, w której mamy widok na psującą się pogodę i być może dodamy jakąś błyskawicę. Okej, bierzemy się do roboty.
Teraz muszę wymyślić, jak będzie wyglądał każdy główny kadr. Wiem, że na początku widzimy walonów, którzy płuczą złoto w górskim potoku. Dlatego zajmę się na razie samą kompozycją. Nie zwracam uwagi w ogóle na szczegóły. Wiem, jakie proporcje ma ekran i sam film, dlatego od razu ułatwiłem sobie pracę i wydrukowałem szablon szkicu z gotowymi ramkami w odpowiednich proporcjach boków. To nie jest jeszcze etap pracy, który będzie wysłany do weryfikacji. Można powiedzieć, że tworzę szkic do szkicu. Chcę zobaczyć, jak skonstruować daną kompozycję, która pozwoli mi na stworzenie jakiegoś ciekawego przejścia między kadrami i ruchu kamery. Dobra, mam już wybraną pewną kompozycję i teraz się muszę po prostu zastanowić, jak poprowadzić kamerę w tej animacji. Wydaje mi się, że na pewno to będzie ta kompozycja. Czemu? Jeżeli tutaj właśnie będę miał tą skałę, to w tym momencie kamera będzie mi mogła wjechać w tą stronę i będę mógł po prostu tutaj zrobić sobie jakiś, e, jakieś fajne przejście, które będzie e, szło do następnej klatki. Sama kamera pewnie wyjedzie mi gdzieś stąd, czyli powiedzmy ona będzie szła mniej więcej z tej strony. Tak. Tu właśnie widzimy, e, w którą stronę będzie się poruszała. No i będzie sobie szła aż tutaj. I wtedy możemy ewentualnie przejść do następnej klatki. I myślę, że to będzie ta klatka. Myślę, że to będzie ta klatka. Podoba mi się ta niżej, czyli ta, ale tutaj nie widzę, gdzie ewentualnie bym mógł umieścić jakieś palące się ognisko. Fajny jest ten centralny, centralnie umieszczony górnik, ale właśnie gdzieś mi tu nie leży, dlatego myślę, że właśnie jeżeli ta klatka będzie przechodziła stąd, zrobimy tutaj ciemny ekran i ona tak samo przyjdzie, jakby cały, cały plan będzie właśnie tak samo się układał i kamera będzie się poruszała w ten sam sposób, czyli będzie szła tutaj i pójdzie sobie coraz dalej, coraz dalej. No i myślę, że tutaj, e, hmm, tutaj albo użyję tej klatki, albo mniej więcej tej, e, tego kadru, więc e, zobaczymy, co, co tu będziemy mieli. E, zobaczymy, co tu będziemy jeszcze mieli. E, jakby co nam wyjdzie w trakcie pracy, co nam wyjdzie w praniu. Mm, więc chyba jakiś zamysł już mam, więc mogę zabrać się do takich kolorowych szkiców w digitalu.
Mogę już zacząć pracę nad szkicami. Mam już dostarczonych trochę referencji co do tego, jak wyglądały stanowiska i narzędzia do płukania złota, więc mogę je tutaj również pokazać. Z biegiem czasu i pracy wypracowałem sobie ulubiony układ stanowiska. Składa się ono z dwóch monitorów. Jeden to mój obszar roboczy, a drugi służy mi do wyświetlania narzędzi i wszystkich dodatkowych obrazów. Dzięki temu nie muszę się cały czas przełączać między okienkami i oszczędza mi to naprawdę mnóstwo czasu pracy. Stopniowo dodaję kolejne elementy do szkicu i staram się pokazać maksymalnie jasno, jak będzie wyglądać scena. Jednak jeszcze nie rysując żadnych konkretnych szczegółów. Ta praca może się jeszcze bardzo zmienić i szkoda tracić czas na coś, co nie znajdzie się w finalnej wersji. Dlatego bardzo dużo rzeczy robię tylko za pomocą ogólnych plam, które jeszcze dodatkowo rozmywam. Gotowe szkice opisuję i wysyłam do akceptacji. Teraz się okaże, czy będę pracować dalej nad szczegółami, czy coś jeszcze będzie musiało być zmienione. Czekam na odpowiedź reżysera i konsultanta naukowego. Muszę uzbroić się w cierpliwość. No i dostałem dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że reżyser zaakceptował ogólny wygląd sceny, no i ruch kamery w animacji. Złą wiadomością jest to, że muszę dokonać znacznych poprawek w strojach, bo nie chcemy, żeby w filmie pokazały się jakieś głupoty. Na początek muszę zmienić stroje. Przede wszystkim e, szerokie ronda w kapeluszach w średniowieczu nie istniały, więc to na pewno idzie do zmiany. Tak samo tutaj. To samo tyczy się y, krótkich nogawek, e, tutaj i tutaj. Będę je musiał y, zamienić raczej na dłuższe i w jakichś żywych kolorach, bo tak się ubierali Walonowie. I to niestety jest prostsza sprawa. Doktor Lejman podesłała mi znacznie więcej wizualnych referencji na temat wyglądu hut szkła i konstrukcji walońskich pieców. Przede wszystkim takie coś, co narysowałem, jest stanowczo za małe. W okresie średniowiecza Walonowie prowadzili całkiem sporą produkcję szkła i ich piece miały przynajmniej cztery metry, cztery pięć metrów wszerz, no i tak samo wzwyż. Czyli to urządzenie powinno być mniej więcej tej wielkości. Dlatego tu na pewno będę musiał zmienić bardzo dużo w mojej kompozycji. Muszę teraz to wszystko przerobić i wysłać efekt moich prac do weryfikacji.
Cały piec miał formę kamienno-glinianej kopuły, która była dość sporej wielkości. Jest on teraz na tle wsi, z której dowożony jest piach i inne surowce. Gotowe produkty są pakowane do drewnianych skrzyń i wysyłane w świat. Cały czas konsultowałem się z panią doktor w sprawie każdego szczegółu, dlatego jeszcze na tym etapie dodałem drewnianą konstrukcję, która chroniła piec przed opadami deszczu. Po zrobieniu tych poprawek mogłem w końcu przejść do malowania finalnej ilustracji. Lecz na samym malowaniu praca się nie kończy. Muszę teraz stworzyć wrażenie przestrzeni. Dlatego teraz rozbiję mój szkic na kilkanaście warstw i będę malował każdą z osobna. Nawet te pozornie zasłonięte przez inne. To dosyć mozolna praca. Najpierw wycinam konkretny fragment, a potem maluję wszystko, co znajduje się pod tą warstwą. Powtarzam ten proces przynajmniej kilkanaście razy, by potem stworzyć w miarę wiarygodną iluzję trzech wymiarów. Dopiero gdy mam gotowy ten etap, zabieram się za malowanie szczegółów poszczególnych elementów. Cały czas konsultuję wygląd nawet drobnych szczegółów, takich jak chociażby obuwie czy kształt naczyń tworzonych w tym czasie przez Walonów. Po dwóch tygodniach ciężkiej pracy nad wykańczaniem samych detali mam gotowe ilustracje. Teraz czas nadać im trochę życia. Cała masa szczegółów, których nie widać w tym statycznym obrazie, zaraz bardzo mi się przyda. Muszę teraz wrzucić wszystkie warstwy ilustracji w trójwymiarową przestrzeń i nieco je rozsunąć, tak żeby wirtualna kamera mogła się swobodnie poruszać między nimi. Mogę teraz animować wszystko. Ruch kamerą między tymi planami i głębię ostrości, czyli w dużym uproszczeniu miejsce, w którym szczegóły będą ostre jak żyleta, a w innych bardzo rozmyte. Ten efekt mocno wpłynie na realizm samej sceny, ale jednocześnie wydłuży proces renderowania każdej z klatek finalnej animacji. Mogę jeszcze dodatkowo wprowadzić trochę życia do samej sceny za pomocą drobnych efektów w postaci rzeczywistego ognia, który stworzyłem ze zwykłego ujęcia kominka. Teraz pozostaje mi już tylko włączyć render, by po kilku godzinach czekania mieć gotowe dziesięć sekund animacji. Tak powstały wszystkie ilustracje do filmu, ale musiałem zrobić coś jeszcze. Była to czołówka. Jej kształt ma ścisłe podłoże historyczne. Opiera się ona na wizerunku szkicu panoramy Karkonoszy pędzla Adolfa Dresslera. W tej chwili jego szkic znajduje się w zbiorach Muzeum Karkonoskiego i jest całkiem spory, ma sto trzydzieści na trzysta czterdzieści centymetrów, ale jest wręcz mikroskopijny w porównaniu do oryginału, bo miał on dwadzieścia na siedem metrów.
Właściwa panorama powstała na zlecenie władz Wrocławia i była wystawiana w sztucznej grocie specjalnie wybudowanej do tego celu. Iluzję rzeczywistego widoku współtworzyła ekspozycja natury wykonana z kamieni, świerków, kosodrzewiny. Nawet znajdował się tam wodospad. Niestety ten obraz zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Pozostał jedynie szkic, który jest elementem czołówki tego filmu. Postanowiliśmy odtworzyć grotę w formie cyfrowej, dlatego namalowałem świerki, skały i kamienie jako kulisę tego obrazu. Było to dosyć trudne, bo jako referencja posłużyła mi tylko jedyna istniejąca fotografia tego obrazu wraz z dekoracją. Jak widzicie, nie jest ona zbyt dobrej jakości. Jedyne, co mogłem zrobić, to spróbować odtworzyć kształt drzew i jaskini tak, żeby chociaż w niewielkim stopniu nawiązywały one do tego, co mógł zobaczyć widz dzieła Dresslera z Wrocławia. Tak zatem wygląda początek filmu. Dla laika jest to zupełnie niezauważalny szczegół, ale osoba znająca historię karkonoskich pejzażystów od razu zrozumie, do czego nawiązuje ta scena. Teraz wy również. Dlatego jedyne, co mi teraz zostaje, to pokazać wam gotową sekwencję, która w całości lub we fragmentach zagości w finalnym montażu z tekstem czytanym przez lektora i muzyką. Serdecznie zapraszam do obejrzenia całego filmu. Znajdziecie tam również pozostałe sekwencje i animacje mojego autorstwa. Jego telewizyjna premiera już miała miejsce, ale nic straconego, bo film w całości możecie obejrzeć tutaj, na YouTubie, na kanale Ośrodka. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Zapraszam również do subskrypcji ich kanału, bo jest to instytucja, która tworzy naprawdę ciekawe projekty. A jeśli podoba Ci się moja działalność, to możesz zostać patronem kanału, klikając przycisk Wesprzyj. Sama łapka w górę przy filmie też da mi sporo radochy. Tymczasem my widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!